Jak Ci dziękować? Jak Ci dziękować, mój śliczny Jezu? Ty robisz dla mnie tak wiele. Jesteś mym Panem, jesteś mym Królem, ale jesteś też moim najlepszym przyjacielem. Wisisz w tych krzakach na czarnym krzyżu i masz pałace w pobliżu, lecz cóż ci z tego, że widzisz te pałace, jak nikt tu nie chodzi, nie klęka, nie płacze. Stoi w tych krzakach i nikt cię nie widzi. A jeśli nawet ktoś wie i cię widzi, to człowiek nie chce chodzić do krzyża, bo człowiek często się u Boga wstydzi. Gdybyś tu, Panie, miał jakiś domek, co byłby widoczny z daleka, albo gdyby tu zdrowie odzyskał jakiś na wózku kaleka. Wtedy by ludzie się tu zlecieli, nie musiałbyś czekać niedzieli. A gdybyś tak, Panie, rozdawał dary, to biegłby tu i młody, i stary. Ty już, Panie, dla mnie tak wiele zrobiłeś, a ja trzymam to w tajemnicy, bo Ty nie lubisz, słodki przyjacielu, jak ktoś się chwali i krzyczy. Ja powierzyłem Ci moją córę, jej męża i małą Karinę, bo wiem, że przy Twojej pomocy to żadne z nich marnie nie zginie. Gdy ten wiersz pisałem, było bardzo zimno i sarny się przyglądały, stały zdziwione, nie uciekały i nie wiem, o czym myślały, ale chyba czuły takiego człowieka, który im nie zagraża. Stoi i pisze te swoje wierszyki i Pana Jezusa tylko myśli powtarza.